Witam Was wszystkich serdecznie. W dniu dzisiejszym przedstawimy sobie recenzję Samsunga Galaxy S dwadzieścia cztery po y, roku czasu, tak? Ja ten telefon to był mój daily, w zasadzie to cały czas jest, e, przez e, ostatni rok. I chciałbym powiedzieć kilka słów też e, w porównaniu do poprzedniego mojego telefonu, czyli S dwadzieścia trzy Ultra. Także tak, jeśli chodzi o mm, przede wszystkim prezencję telefonu, czy jak on teraz się prezentuje, czy jest, e, uległo coś zniszczeniu. Powiem Wam szczerze, że tutaj boki telefonu są w stanie nienaruszonym, wygląda jak nowy. Oczka aparatów, również tutaj żadnych zużyć, rys nie widać. Też jestem osobą, która dba o te telefony. Zawsze u mnie telefony nie upadają, nie zdarza się. Także można powiedzieć, że telefon jest w stanie no, idealnym, bez żadnej skazy. Ja tutaj na nim się nie dopatrzyłem żadnego, że tak powiem, uszkodzenia. I co pomogło mi, że tak powiem, zachować przede wszystkim telefon w takim stanie, a nie innym. Teraz możemy sobie zobaczyć spasowanie rysika, jak on wystaje poza obudowę. Proszę bardzo. Pozostawia dużo do życzenia, ale podobnie to jest we wszystkich S-kach. Można powiedzieć, że te pół milimetra on wystaje. E, rogi, tak jak widzicie, nie są tak zaokrąglone jak w nowej S dwadzieścia pięć Ultra. Zaraz sobie też przejdziemy e, do kwestii S dwadzieścia pięć Ultra. Czytnik, tu nam się nawet załączyło, ten czytnik działa dalej bez problemu. Nie dodawałem palca przez rok czasu, także zobaczcie sobie, jak to funkcjonuje. Myślę, że w porządku. Jeśli chodzi o tutaj ekran, słuchajcie, mam zainstalowaną folię, od razu powiem, folia od Ringke, to jest Dual Easy Film, dwie w zestawie i to jest pierwsza folia, którą zamontowałem, tak z ciekawości, bo tak naprawdę gdzieś tam na jakimś forum wyczytałem, że jest w miarę ok i postanowiłem zakupić z ciekawości, jak to się będzie prezentowało. I powiem Wam, że ta folia dała radę. No fakt faktem jest porysowana, tak, wiadomo, ale rok czasu, słuchajcie, ona na tym telefonie wytrzymała, co najważniejsze, nie odkleiła się. No ekrany mamy teraz płaskie w porównaniu do S dwadzieścia trójki Ultra, gdzie był lekko zakrzywiony, tak samo S dwadzieścia dwa Ultra. Natomiast no folia, jak widzicie, cały czas na tym ekranie jest. Drugą mam w komplecie. Rysik również po niej bez problemu sobie śmiga. Ona zostawia takie delikatne rysy po użytkowaniu rysika, tak? Natomiast one później znikają. No wiadomo, że to już ja telefon noszę też w saszetce, więc no, siłą rzeczy musiał się troszeczkę ten ekran porysować, ale ogólnie naprawdę folia w dotyku super. Na początku był taki lekko nieprzyjemny zapach, jeśli chodzi o tą folię, natomiast no, szybko dosyć wywietrzał i godna polecenia. I co możemy powiedzieć? Jeśli chodzi o etui, no to też z firmy, z firmy Ringke, to jest model Fusion. No etui też już jest do wymiany, ale ten rok czasu bez problemu dało radę i co ważne, nie żółknie tak mocno jak etui Spigena przezroczyste, które użytkowałem wcześniej. No wiadomo, też nadaje się już do wymiany. Natomiast jeśli chodzi o sam telefon, responsywność, działanie telefonu. Słuchajcie, no ja użytkowałem wcześniej S dwadzieścia trzy Ultra, nie miałem z nim żadnych problemów, naprawdę uważam, że to był świetny telefon, nie brakowało mu niczego i postanowiłem sobie przejść na S dwadzieścia cztery Ultra, gdzie te opinie były różne, jeśli chodzi o ten telefon, tak, na początku, ale zaryzykowałem, zakupiłem w przedsprzedaży, no i oczekiwałem, pierwsze recenzje się pojawiały, ja otrzymałem telefon troszeczkę później. W każdym razie, co jeśli chodzi o taki przeskok z S dwadzieścia trzy Ultra na minus? Na pewno kultura pracy, czyli ten telefon był dużo cieplejszy niż S dwadzieścia trzy Ultra i w zasadzie tak też to wygląda do tej pory. On się po prostu często, gęsto tutaj, w szczególności w tym miejscu, no czuć ciepło, tak? Jest po prostu ciepło. Na pewno jest to wers- wersja cieplejsza niż S dwadzieścia trzy Ultra. Dodatkowo jeśli chodzi o zoom e, aparatu przede wszystkim, tak? Razy dziesięć. No ja często z tego korzystam do różnych tam swoich mm, potrzeb. Natomiast no, dużo lepiej to się prezentowało mimo wszystko w S dwadzieścia trzy Ultra. E, takie dwa minusy w zasadzie e, można powiedzieć tego telefonu względem poprzednika. Natomiast co się zmieniło na plus? Ekran, e, czyli płaski przede wszystkim ten ekran. Mm, możliwość zamontowania szkła, folii, nie ma problemu właśnie z odklejaniem i tak dalej. No i też fajnie, fajnie widać ten jakby matowość tego ekranu, tak? To jest na pewno na plus. Na minus jeszcze, co mi się przypomniało, też kolory wyświetlane. Pamiętam, jaki byłem e, taki, można powiedzieć, troszeczkę zawiedziony tymi kolorami, taki wyprany ten ekran był. Później w ustawieniach dodali możliwość nasycenia tego ruchu. To się zmienia o właśnie tutaj w ustawieniach zaawansowanych i zmieniamy nasycenie. Bo bez tego nasycenia te kolory są takie, można powiedzieć, wyblakłe. Tak? Jak sobie zmienimy tutaj w tych zaawansowanych nasycenia, no to już się zbliża do, można powiedzieć, do S dwadzieścia trzy Ultra, natomiast nie osiągnęło tego tego, że tak powiem, tej kolorystyki, tego nasycenia, tak? Natomiast jeśli chodzi jeszcze o minusy względem S dwadzieścia trzy Ultra, to w dużym świetle mam ten problem, jeśli jest lato, jest bardzo ciepło na dworzu, no i potrzebuję maksymalnego podświetlenia. No ten maksymalna jasność utrzymuje się dosłownie parę minut, natomiast później jakby ten ekran się przygasza i już nie da się uzyskać tej maksymalnej jasności. No to dosłownie ta maksymalna jasność to jest góra półtorej minuty, dwie minuty w moim przypadku i później on się znowu przygasza do maksymalnej wartości tej podstawowej. Natomiast to jest niewystarczające przy pełnym, przy pełnym słońcu i to też wskazałbym jako minus względem S dwadzieścia trzy Ultra. Z kolei jeśli chodzi o plus, no to widzicie, czytnik linii papilarnych działa bez problemu. Ja ten, można powiedzieć, odcisk palca dodałem rok temu. Bodajże zawsze dodaję dwa razy ten sam odcisk palca dla pewności i to się sprawdza, to z tym nie ma najmniejszych problemów. Jeśli chodzi o plusy, no to na pewno też bateria. Względem S dwadzieścia trzy Ultra mam wrażenie, że ona jeszcze została, że tak powiem, dzięki procesorowi pewnie wydłużony ten czas pracy został i naprawdę fajna jest kultura pracy. Na L T E nawet do pięciu i pół godzin da radę ten telefon wytrzymać. Czasami nawet sześć się pojawiało na początku. Teraz wiadomo, po roku czasu ta bateria dalej świetnie trzyma. Na Wi-Fi też bez problemu te sześć, nawet siedem godzin można uzyskać. W trybie mieszanym, no to u mnie to się takie bardziej pięć, pięć godzin, tak? Ja bym tak rzekł, no bo ja dużo się też przemieszczam, więc te pięć godzin daje radę. Natomiast jeśli chodzi o kulturę pracy, no też nie można narzekać. Zdarzały się delikatne jakieś spowolnienia animacji, no wiadomo, e, jakieś delikatne tak samo e, ścinki, natomiast e, no wiadomo jak to jest, no to jest, to jest Samsung, ale ogólnie z kultury pracy jestem zadowolony, no poza tym, że telefon się czuć, że nagrzewa, tak, no w szczególności też przy nagrywaniu, czy przy e, dużej, że tak powiem, e, dużej, dużym nasyceniu światła, czyli w lato, temperaturze, no czuć wyraźnie, że jest dużo cieplejszy niż S dwadzieścia trzy Ultra. E, jeśli chodzi o zdjęcia, filmy, no to powiem Wam, za dużo się to nie różni. Jednakże mimo wszystko zdjęcia z S dwadzieścia trzy Ultra wydaje się, że były bardziej ostre, nie były tak jakoś wygładzane, jak tutaj ma to przykład. Niestety S dwadzieścia trzy Ultra nie mam, nie jestem w stanie Wam pokazać różnic, ale to też wiecie, przy każdej aktualizacji późniejszej te zdjęcia z S dwadzieścia trzy jakby wydaje się, że są delikatnie też inne niż na początkowym sofcie, a to od lat tak Samsung ma wrażenie, że troszeczkę tam nam kombinuje, jeśli chodzi o, o te softy. Natomiast tak jak mówię, ogólnie z telefonu jestem zadowolony. Czy ten telefon polecę? Tak, bez problemu polecam ten telefon. Teraz też trafia się w fajnych cenach, w promocjach, więc można dostać naprawdę w fajnych pieniądzach kompletny sprzęt. Problem Samsunga jest taki, że on nie ma jakby, w niczym nie jest najlepszy, ale ma wszystko. O, tak bym to ujął, tak? I dlatego te modele S-ki są tak w zasadzie pożądane i rywalizują rok do roku z iPhone'ami. Jeśli chodzi natomiast o porównanie do S dwadzieścia pięć Ultra, ja w tym roku pierwszy raz, no yy, na razie jeszcze nie zdecydowałem się na zakup S dwadzieścia pięć Ultra, bo no nie mam, yy, po prostu nie umiem sobie tego zakupu już uzasadnić w żaden sposób. Poza tym tylko i wyłącznie, że chciałbym yy, sobie go potestować. To pewnie się na pewno pojawi u mnie. Natomiast no nie mam ciśnienia z uwagi na zmiany, które są znikome. No jedynie co mnie przekonuje to ten e, e, jedyne co mnie przekonuje do tego, no to ewentualnie mm, wygląd, czyli troszeczkę te zaokrąglone i płaskie już zupełnie e, ramki, no bo tutaj macie, e, macie tutaj jeszcze takie, widzicie, można powiedzieć owalne. Tam już mamy płaskie, zaokrąglone rogi, ale już płaskie ramki, a tu jest jeszcze taki kształt owala. I fajnie to w ręce też można powiedzieć leży. No i ten nowy Snapdragon Elite, też jestem ciekawy, jak to będzie się prezentowało. No a poza tym to zmiany są znikome, tak? Aparat praktycznie to samo. Płynniejsze może przerzucanie się pomiędzy zoomami, no bo tutaj w tym modelu, no to zobaczcie, on troszeczkę tak sobie harczy. Jak sobie włączymy wideo, zaraz sobie włączymy wideo, to weźmy nagrywanie. Są te takie skoki między dziesięć a... O, słyszycie nawet delikatny dźwięk tego aparatu. Ciekawe. Wcześniej tego, że tak powiem, nie doświadczyłem. W każdym razie no, responsywność telefonu bez żadnych problemów, dalej się użytkuje tak jak trzeba, śmiga, dlatego też między innymi nie zdecydowałem się na jego wymianę. Zresztą ze dwudziestką trójką też nie miałem żadnych problemów, wręcz przeciwnie, byłem bardziej zadowolony po zmianie z S dwadzieścia dwa Ultra niż z tego S dwadzieścia trzy Ultra na S dwadzieścia cztery Ultra.
Także dla niezdecydowanych telefonik polecam. E, jeśli ktoś miałby, że tak powiem, kupić S dwadzieścia pięć Ultra, a zastanawiałby się nad S dwadzieścia cztery Ultra, e, różnica w cenie no jest, no jest spora, tak? No bo tam myślę, że około tysiąc pięćset złotych można by było zaoszczędzić. No to myślę, że no S dwadzieścia cztery Ultra byłby dobrym wyborem, tak? Dla takiej osoby, bo no, tak jak mówię, w S dwadzieścia pięć Ultra nie ma za wiele e, zmian. Słuchajcie, no nie będę dalej przedłużał. E, to tyle, jeśli chodzi o taką krótką recenzję po roku czasu. Dajcie znać, co myślicie o tym modelu, czy też e, używacie, z czego się przesiedliście, ewentualnie zastanawiacie się. Ja z chęcią, e, jeśli będziecie tam pisać w komentarzach, odpowiem na nurtujące Was pytania. Ewentualnie też mogę polecić mm, zmianę z jakiegoś modelu, jeśli ktoś będzie niezdecydowany, tak? Można śmiało pisać. E, Serdecznie Was pozdrawiam i do usłyszenia. Hej!